Cześć! W dzisiejszym odcinku założymy sobie hodowlę mchów. Tak, dobrze słyszeliście. To zaczynamy. Ale jednak myślę, że pójdziemy chyba z tym wszystkim na balkon. Ale najpierw powiem wam po prostu, co tu jest. Mam tutaj wszystkie rzeczy potrzebne do hodowli mchów. Pewnie was zdziwią te kamienie, ale za chwilę wam powiem, po co one. Także idziemy na balkon. Uwaga. No. Jak widzicie, już jesteśmy. No i zaczynamy naszą hodowlę. Najpierw sobie wyjmiemy nasze mchy, aby mieć po prostu pusty pojemnik. Dobra. Ziemia. A i w ogóle musimy sobie te mchy dać na godzinę. Na godzinę je tutaj wsadzić do tego pojemnika. Do tego musimy je wsadzić na godzinę i wró- wrócę za godzinę. W sensie ja wam zrobię tam jakiegoś timelapsa albo albo yy, yy, cięcie, bo one się muszą pomoczyć, nie wiem po co, ale widziałem to w, yy, na YouTubie, że one się muszą pomoczyć chwilę w pojemniku i potem dopiero je <clears throat> nie wiem po co będziemy wkładać do wody, ale ale dobra, będziemy wkładać do wody je, bo tak widziałem instrukcję z YouTube'a, że trzeba tam je włożyć na jakieś, nie wiem, na godzinę. No i właśnie myślę, gdzie je dać. Do jakiegoś pojemnika, do wody na godzinę. I właśnie po to nam były te kamienie, żeby je przygnieść podczas właśnie naszego mm, no, procesu y, namaczania mchów. Potem będzie trzeba było jeszcze je zwilżyć. Jakoś tak to powinno wyglądać. Ale wiecie co, spróbujmy te mchy tam pomieścić w tym pojemniku. Zobaczymy, czy one się tam pomieszczą. Nie wiem. No to już jest... Hmm. Nie zbyt.
Hmm, potrzebujemy jakichś pojemniczków jednak, bo wszystkie mchy mi się tam nie zmieszczą. Nie zmieszczą mi się wszystkie. A tu coś mam? Czekajcie. A to... Poczekajcie, ja muszę tutaj jakiś pojemnik załatwić. I będziemy mogli yy, właśnie no, nasze mchy już yy, wkładać do wody. Yy, tylko poczekajcie, ja muszę jakiś pojemnik sobie wziąć. Tutaj może będzie dobry pojemnik. Tutaj mam co prawda spinacze, ale możemy je wyrzucić. W sensie możemy te spinacze wziąć. Czekajcie. Chwilka, chwilka, tylko muszę sobie coś zrobić. Dobra, znalazłem pojemnik jakiś. Coś się udało uszukać. I nawet dość duży ten pojemnik jest. Więc okej. Czekajcie, wrzucę sobie to tutaj. Dobra, zobaczcie, znalazłem taki pojemnik. Myślę, że tutaj też możemy umoczyć nasze mchy. Dobra. Mamy już dwa pojemniki, a mchów jest kilka, więc wiecie, że musimy to mniej więcej sobie objaśnić, jak ja je zasadzę tam. I dopiero możemy, bo nie wiem, czy, bo nie wiem, czy nawet użyję wszystkich mchów, bo myślę, że może zostanie mi kilka mchów, tak żeby po prostu, bo nie wiem, czy wszystkie jeszcze w pojemnikach. Ale raczej postaram się wszystkie zasadzić. Dobra. Tego damy tu. No, będzie. I tego też tutaj. I tego mucha. Tego też damy tutaj. I tego tutaj. Dobra, teraz się mi uda chyba. Nawet weźmiemy. I wystarczy tak, odstawić je tam na godzinę. Ja tam tutaj mam nadzieję, że mi telefon nie zgaśnie, a jeśli zgaśnie, to w drugiej części filmu yy, zrobimy taką drugą część. Yy, właśnie będziemy te mchy wtedy już sadzić. Więc ja teraz napełnię miseczki, żeby te mchy tam powkładać. Yy, więc poczekajcie. Ja tylko muszę gdzieś dać ziemię, bo ziemia tam jest jeszcze w pojemniku. Ziemię damy. Tutaj damy ziemię.
Dobra, zostawiamy. Mamy tutaj pojemniki i teraz je trzeba napełnić. To ja lecę je napełnić i za chwilę się widzimy. Mm, dobra, nasze pojemniki są już przygotowane. przygotowane. Ok, nasze pojemniki są już przygotowane. Teraz możemy nasze mchy już powkładać. Więc ja pójdę jeszcze na balkon, przyniosę te wszystkie mchy. Żeby... No powiem wam, że z tego mchu to jestem bardzo zadowolony, bo on był bardzo duży. Tu jeszcze miał trochę, tu troszkę go było, tu jeszcze, tu jeszcze. Ale ja go musiałem odciąć nożem, bo jak sprawdzałem, to się do pojemnika nie zmieścił, więc yy, no musiałem go odciąć, no bo był za duży i się nie zmieścił do pojemnika. Jeszcze idziemy do mchy. To już weźmiemy te. Wszystkie. Dobra, jestem. Mchy. Są bardzo lekkie, powiem wam, więc chyba niektóre mogą być uschnięte już takie, bo za chwilę zresztą sprawdzimy. Bo jeden z tych mchów jest uschnięty, bo jest lekki bardzo chyba. Więc chyba jeden z tych mchów będzie niedobry, ale nie wiem jeszcze. Wkładamy do wody nasze mchy. O rety, powiem wam, że nie wiem, jak te mchy się wkłada do wody, ale ja je włożę na razie. Ugniatamy. Musimy jakiś kamień tutaj podłożyć, bo się mchy będą pływać. No dobra. Tu do pojemnika, aha, tutaj do pojemnika ma iść ten duży mech. No, zobaczymy, jak to będzie z tymi mchami. Bo powiem wam, że nie wiem, jeszcze nie, nigdy nie zakładałem hodowli mchów, więc jeszcze nie wiem, jak to jest. Dobra. Tutaj na pewno się zmieszczą z dwa mchy, ale nie wiem, co z tym zrobić. W sensie, jeden mech się nie zmieścił tutaj. Yy, tu może się zmieści. Więc ja teraz przynoszę te kamienie i yy, wyniesiemy mchy. Okej. W sumie nie wiem, co z tym poszedłem na balkon. Ale no tak po prostu, żeby była żywa. Żeby żywot był. Dobra. Bierzemy. No takie te kamienie mam. Okej, już jeden mech się siadnął sobie tutaj. Mam nadzieję, że one usiądą sobie, bo chciałbym sobie tutaj wrzucić drugi mech. Ten na przykład. I damy je No powiem wam, że ten mech się nie zmieści tutaj. Ale spróbujemy w tym miejscu. Yy, w tej miseczce w sensie. W tej miseczce powinien się zmieścić jeszcze ten mech. Jeszcze jeden w sensie. Powinien się ten zmieścić. Yy, I spróbujemy go. To będą się moczyć przez godzinę. I ja do was wrócę wtedy. W sensie później. Ale to musimy naprawdę zostawić yy, na, na jakiś czas, żeby się to pomoczyło. Dobra. Trochę małe te kamienie przyniosłem, bo nie wszystkie mchy są takie namoczone. Konkretnie. Z tego pojemnika to włożyłbym tutaj. Czekajcie, trzeba dodać tutaj więcej wody, bo jest za mało wody i mchy nie, nie umoczą się tak. Ale już jest dobrze, bo już żeśmy włożyli to tutaj. Tu mam jeszcze resztkę taką wody. Taką dosłownie resztkę wody, takiej do picia. I ją myślę, że dodajemy tutaj. Bo w tej misce mech pływa, a wiecie jak to. Troszkę małe te kamienie wziąłem, ale to nic. Dobra, tutaj dodajemy na pewno troszeczkę jeszcze wody, bo no mchy, no trzeba je na pewno obciążyć, bo niektóre zaczynają pływać. A trochę niskie te, te pojemniki wziąłem, powiem szczerze. Mogę wziąć troszkę większe. To by mchy by się odwdzięczyły, ale nie wziąłem, no to się nie odwdzięczą. No dobra. Spróbujemy, spróbujemy te, tutaj obciążyć trochę mech. A tutaj dwoma kamykami, bo ten mech pływa strasznie jakoś. Strasznie lubi, widzę, pływać. Dobra, nie są takie konkretnie zanurzone w tej wodzie, ale... Dobra, w takiej... W tym odcinku to będzie tyle, ja już tutaj tym... Co? W tym odcinku to, w tym odcinku to będzie tyle. I w następnym odcinku robimy yy, drugą część tego filmu. Ok, mchy włożone. Ale jeszcze nie powstała godzina, bo dopiero przecież włożyłem je teraz. Teraz je dopiero włożyłem. Tylko chciałem, żeby... Czekajcie, wytrzymy to o dywan może jakoś. Bo dużo tej wody dałem. Trochę odrobinkę za dużo chyba wody dałem. Ale dobra, zobaczcie, ten mech wziąłem stąd. Jeszcze weźmiemy tą miskę, bo tu jest najwięcej mchu.
Dobra, i teraz no one się będą moczyć przez godzinę, ja zaraz ja wracam dosłownie za sekundę. W sensie ja będę teraz tam godzinę, tylko wiecie, no u was to będzie trwać sekundę, ale u mnie nie. Jest piętnasta pięćdziesiąt cztery, to wracam o szesnastej pięćdziesiąt cztery. Żeby tak minęła godzina, dobra. Jeszcze pozbieram tą ziemię i wodę. Bo troszkę mi się wylało jej wody. Ale dzisiaj ogólnie powiem wam, że miałem szalony ten, bo jak, y, y, bo dzisiaj mi się slime wylał. Slime to taka, wiecie, to takie te gluty są. I dzisiaj mi się slime wylał, jak y, no, szłem. Dobra. Okej, także ja teraz wam tutaj cięcie robię i zostawiam was. No i macie tutaj piętnastą pięćdziesiąt pięć, więc wracam za godzinę. Także chyba już nie papa, no bo słońce będę z wami żegnał, ja jeszcze tutaj przecież będę za chwilę do nich wracał, więc także odkładam na ten i poczekajcie sobie. Dobra, już jestem. Nasze mchy już poleżały dwie godziny. No, takie równe dwie godziny. No, nasze mchy już wyjąłem z wody i za chwilę wyjmę jeszcze tą partię mchów i wychodzimy za chwileczkę na pole, żeby to, żeby je zasadzić. Tylko muszę najpierw jeszcze przynieść więcej ziemi. Dobra, nasze mchy już są odsączone i przepłukane, bo jeszcze płukałem je tam pod spodem, tak o. Nie wiem, czy niestety nie zerwałem im korzeni, ale to już trudno. Niestety nie mogę ich sadzić na tutaj w pokoju, bo zrobię bałagan i nie mogę. Nie mogę ich tutaj w pokoju sadzić, bo zrobię duży bałagan. W sensie, no, wiecie.